Dieta i plan, czyli medytacja dla każdego. Z Ewangelii Świętego Mateusza Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Słyszeliście, że powiedziano przodkom: nie zabijaj, a kto by się dopuścił zabójstwa, podlega sądowi. A ja wam powiadam, każdy, kto się gniewa na swego brata, podlega sądowi. A kto by rzekł swemu bratu raka, podlega wysokiej radzie. A kto by mu rzekł bezbożniku, podlega karze piekła ognistego. Jeśli więc przyniesiesz dar swój przed ołtarz i tam sobie przypomnisz, że brat twój ma coś przeciw tobie, zostaw tam dar swój przed ołtarzem, a najpierw idź i pojednaj się z bratem swoim. Potem przyjdź i dar swój ofiaruj. Pogódź się ze swoim przeciwnikiem szybko, dopóki jesteś w drodze, by cię przeciwnik nie wydał sędziemu, a sędzia dozorcy, i aby nie wtrącono cię do więzienia. Zaprawdę powiadam ci, nie wyjdziesz stamtąd, dopóki nie zwrócisz ostatniego grosza. Oto słowo Pańskie, chwała Tobie, Chryste. Wielu z nas robi sobie rachunek sumienia przed przystąpieniem do spowiedzi, czy może na koniec dnia, zwykle według 10 przykazań. Często patrzymy, no nie zabiłem nikogo, nie okradłem, nie zdradziłem, nie okłamałem, no to chyba wszystko w porządku. I myślimy, że jesteśmy całkiem w porządku, sprawiedliwymi ludźmi. A okazuje się, że Jezus mówi: przepraszam, to za mało. Ja nie chcę kogoś, kto robi od kreski do kreski, kto nie robi tylko nic złego. Ale ja chcę, aby twoje serce było pełne miłości. Co z tego, że nie zabijesz kogoś, kiedy gotujesz w swym sercu gniew na tą osobę lub nienawiść? To tak jakbyś ją już zabił. Co z tego, że nie zdradzasz swojego męża, swojej żony, jak twoje oczy mogą być pełne nieczystości, a twoje serce jak dom publiczny.
Nie tylko to, co wychodzi na zewnątrz, jest ważne, ale także to, co jest w nas. Jezus chce większej sprawiedliwości niż tylko tej, która mówi, że masz zrobić to, co się należy. Jezus chce miłości, bo miłość to jest zawsze coś więcej niż tylko to, co trzeba.